No i witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii, która, jak widać, wam się spodobała. Czytaliśmy z mamą komentarze. No i dzięki, że wam się to podoba, fajnie. Mm, więc nagrywamy, jak wam się podoba, to nagrywamy dalej. Więc lecimy z drugim odcinkiem. Przywitaj się, mamo.
Dobra, no, cześć.
No, no to lecimy.
Czekaj. Ale chyba nie tam.
Na pudła chodź.
A nie tam? Patrz. A, to stamtąd żeś przyszli.
Czekaj.
Dobra, dobra, dobra.
No, no, no.
Dobra.
Mm. A o co chodzi? Tu jest odkurzacz w odkurzacz.
No tu znowu jest, patrz się.
Ale z odkurzacz w odkurzacz.
No to ja ci na górę muszę dać.
Aha. Dobra, dobra. O kurde, czekaj, bo się- no.
Nie, to czekaj. A jest drugi wylot?
No, dawaj na górę. Na górę kieruj tam. Na górę. Kurde. Mamo, może lepiej ja będę sterował, bo ja trochę lepiej.
Dobra. To ja zejdę. A gdzie jest ten drugi wylot?
No. No tam. Naprzeciwko.
To? Aha, to! Myślałam, to jest też do tego. Dobra. No pewne rzeczy będziesz robił ty, pewne rzeczy będę robić ja.
No, spoko, nie przejmuj się.
Czekaj, i to się pewnie uruchomi coś.
Czekaj, idzie tu jakiś prąd. I teraz tu jest wsysałko, wsysam się.
No i wy, wyrzucicie tutaj chyba.
Aha.
Zmieniło bieg chyba, wiesz?
Dobra. Gdzie teraz? Tu? Przez wentylator? Bo tak, tak mi się wydaje.
B. No tak, patrz. Czekaj. Tu coś jest.
Co to jest?
A, światło zgasiłam.
No to zaświeć.
Skopa jej.
Co?
Skopa jej latarce.
A, no. Walnąłeś skopa w latarkę?
Nie, to ty walnąłeś.
Ja? Serio? Ja nawet nie patrzyłem tam.
No. Ty, ja zgasiłam, ty zaświeciłeś. Czekaj.
A coś tam jest, pa! Trzęsie się. Coś jest w tym pudełku.
No.
O.
Brawo. <laughs> Coś było.
Dobra. Dobra, no uznajmy, że tego nie było, nie? Widzowie, tego nie było. To znaczy taki przypadek w pracy, nie?
No, czekaj, bo tu nie mogę wskoczyć.
Wypadek w pracy.
Przypadek w pracy, ty.
Wypadek w pracy. Chodź tu. O, jak nas to wysoko wywaliło.
Jest. Dobra, czekaj, tu jest jakaś rura, czekaj.
I nie zauważyłeś, że to jest wszystko o odkurzaczach?
No bo przecież mówił, że mamy się dostać na górę odkurzacza.
A, no to dobra. Trochę go nie słuchałem.
Wejdź w tą rurę.
Trochę go nie słuchałem, ale...
No, to trzeba było czytać.
O, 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 jest rura. W to miałem wejść?
Tak, i, i lejki są. Uważaj, bo musisz trafiać lejki.
Dobra.
Dobra, i teraz czekaj, tu jest wajcha.
Dobra. Czekaj, o kurde. Tak, żebym na skraju trafił, wiesz, tak w bok. Oj, widziałem tego odkurzacza, zaraz będziemy.
No ale co teraz, ja gdzie?
A, muszę ci przemienić.
A, dobra, czekaj. No.
O.
Ty, no ale mogłeś mi powiedzieć, że przemieniasz.
Dobra, to ty przemieniaj.
No to skacz tam.
O, no wiesz, to no tak się zdarzy czasami, nie?
Mhm. Dwa razy.
Czasami dwa razy, wiesz, wiesz o co chodzi, nie?
Nieszczęścia chodzą parami.
Trzy, cztery, start.
No i skacz. A ja jak mam teraz przejść?
No ty, no ty se, nie wiem.
Czekaj, rura. No weź tą rurę.
No po co?
No nie wiem, no trzeba, piszę Y, to się weźmie.
Wow.
Czekaj, tu się będzie... A nakieruj na ten, na tą chochelkę taką.
O, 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 leci do ciebie.
O, jeszcze raz.
No, dawaj, wchodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. A, dobra, doskoczyć muszę.
Czekaj, trzymam, tak z boku.
Tak nie wiem czasami tych odległości.
Ej, gdzie tam się masz skulić?
Dobra, no.
B. I dawaj, jesteś gotowa?
Ale to muszę jakoś stać w pewnym miejscu?
Jesteś gotowa?
Tak. Czekaj, mogę wstać? Czekaj, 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 dobra, jestem.
O! Tyle daleko cię wyrzuciłem, ale...
Czekaj.
O, ja żem... O, fajnie, żem zrobił. Naciśnij ten przycisk. O kurde.
Dobra, stań na tym, bo to cię wyrzuci. I chyba, no.
Tak? Nie wyrzuci mnie.
No popatrz się.
I?
A nie, nie wyrzuci cię.
A wiem, wejdź na to i ja muszę szybko lecieć i wskocz do tej rury tam na górze. Mhm. No do tego lejka.
No, ale co, no? A do tego lejka, czy do tego?
Znaczy do tej rury. No do rury tu, nie? I ja szybko polecę cię wyrzucić, patrz.
Tu, no.
To będzie szybka akcja. Dawaj, dawaj. Jest, trzymam rurę, zdążyłem. Teraz tylko wykierować. Ej, ale mi się to kiwa, nie? Jest?
No dobra, jestem.
No, super pomysł, wiesz, ja mam najlepszy pomysł, nie?
Mhm.
Mm.
Czekaj, ale to, to by się... Tu ja mam jeszcze jakąś jedną rurę.
Gdzie? Nie masz jakiegoś przyciska?
No nie wiem.
Przycisku?
Nie wiem, bo weszłam w rurę.
<gasps> Ej, to jest jakieś celowanie. A co?
No ale czy mam celować?
Nie wiem. Czekaj, patrzę.
A masz tam coś?
No rozglądam się.
No a, we... a jak wejdziesz w tą rurę? Teraz?
No to mnie chyba zabije. Czekaj.
Yy. A, czekaj.
Czekaj.
Do lejka, do lejka.
Ja ledwo trafiłem. Ej, to jest jakiś przycisk. Co to? Jakieś kulki. Zostały?
Czekaj.
No i coś się dzieje?
No, czekaj, bo te, te piłki wychodzą, to ja muszę chyba...
<gasps> Ej, wali w niego. Tak, ja będę zbierał.
No.
Dawaj.
Ale czemu ja nie widzę ekranu, kurczę? O, a czekaj, obniża się.
Do buzi mu musisz walić, żeby on się ob obciążył, żeby spadł na dół, wiesz.
No, no dobra, tylko to tak.
Chyba.
No, czekaj.
Albo żebyśmy go zabili. My go mamy zabić chyba.
Jak on się naje, to może pęknie.
A nie, patrz! To ty jesteś tam, to ja mam potem przejść.
Aha, no to czyli już nie muszę?
No nie, o.
Hmm. Tylko trzeba trafić jeszcze. To czekaj, no ale ja gdzie mu pójdę?
No wiem. No. Tam. O tu. I patrz, mamy to pchać w dwójkę. Chyba.
Czekaj. No dobra. A nie mogę się przez to przeskoczyć po prostu?
A właśnie, no po co to pchać?
Czekaj, czekaj. A ja muszę B puścić.
O, zabiłem się.
A to gdzie ja mam iść? Ty, a może to trzeba jeszcze dopchać?
Na górę musimy wejść.
Dobra.
Pchaj to jeszcze, to...
Czekaj. E, Y. Dobra.
A, i przeskoczymy. No widzisz, teraz jest koniec. A to samo skacze teraz?
No. No samo, no to jest takie...
Aha. No zobaczymy, co tu... O!
O nie, jakiś odkurzacz. Ty, co to jest za odkurzacz? Ej, to jest ten odkurzacz, o którym on mówił w tej książce.
No to dostaliśmy się na górę chyba, nie? Chociaż nie, no bo jak jest, widzimy go, to nie jesteśmy na górze.
No chyba tak.
Zaraz zginiecie.
Ty. To może ta książka jest...
Będziemy naprawiać. Patrz, ona mówi, że mogę cię naprawić. To będą go naprawiać chyba.
A chyba tak, a może ta książka jest zła, że ona nas tu wysłała do tego potwora?
Nie. No nie, na pewno nie.
Aha.
Musimy pewnie coś przejść, żeby...
O, jest książka.
No. O, widzisz, ona go będzie naprawiać, popatrzcie.
Mhm. No to przebijamy?
Czekaj, bo nie wiem właśnie, czy przy... Odkurzacz turbo.
A, bo oni się pokłócili, bo ona kupiła nowy odkurzacz chyba.
A, myślisz, dobra, to przewińmy, zobaczymy.
No tak pisze, że po co kupiła, y, zmieniłaś mnie na turbo. O, widzisz? On nie chce zjeść dlatego, że zamieniła go na jakiś no, super odkurzacz Turbo X, no, no, no.
Ach. No, to takie to były, no. No ale może... No bo on się zepsuł przecież, bo ona mówi, że go naprawią.
B? No. A ten się zezłościł, że go wymienili na tego X Turbo.
No, dawaj, czekaj, już będzie koniec, bo się zniknęła książka. Ty, ale patrzcie, musimy go...
No i co dalej?
Czekaj.
A może mamy w niego wlecieć?
Jak wleci?
Może mam mu do buzi skoczyć?
Czekaj, a tu jest... To co, czekaj, ja się idę tam...
Ej, coś jest, coś jest, coś jest.
Ja się idę tutaj w...
Ej, to wsysa te.
Czekaj.
To w niego uderz może tym. Tak jak tam było, z tamtym odkurzaczem. Tak trzeba robić.
Ale no nie umiem. Czekaj, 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 czekaj.
To może ja będę celował?
Yy, ale co ona zbiera? Że co zbiera?
No te kulki, nie widziałaś?
Te, te, te?
Ale ty masz tam na górę wejść. Dobra, to ty zbieraj.
Dobra. A, te.
Ja.
I ty celujesz?
No a czekaj, jeszcze nie, nie, nie trać kulek. No.
No dobra, czekaj, skacz. Czekaj, bo ja na razie nie wiem za bardzo, o co chodzi.
To ja już będę tutaj. No muszę po prostu, no zbierać kulki, no.
Czy ja muszę wessać te, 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 te aerozole jakieś takie? No to jesteś na górze?
Czekaj, nie, jeszcze nie, no nie trać kulek. Dawaj teraz.
Nie zebrałam jeszcze.
Ale jedną wesoło.
To jak stała przed nią, no to wessało, no przecież.
Mhm.
To na to nie mam wpływu.
No to przecież ja tam nie widziałem.
Czekaj, skacz przez to. Kurde, no. To jakby kurzem chyba.
No, takim kurzem kręcącym się walił.
<laughs> Dobra, idź na górę.
O kurde.
Czekaj, uciekaj na razie przed tym.
Walnęło mnie raz. Jest.
Y. Jesteś?
No, leć. Czy leć, no.
To już nie mam więcej.
Dobra, zawsze to coś dwa razy.
A, ale umu ubywa, czekaj. Dobra, o kurczę, podwójne.
Czyli my go mamy chyba zabić.
O, czekaj, bo coś jest innego.
My go mamy zabić chyba.
No, teraz już wiem. O Jezus.
Ej, no.
Czekaj, ale nie mam już miejsca do stania.
O kurde.
Zejdź na dół. O nie, do przodu. O nie, do tyłu. O nie wiem, nie wiem gdzie.
<laughs> Ej, on teraz wszystko zaminuje, nie?
<coughs> Ty, no ja już nie wiem, gdzie schodzić. Czekaj. Dobra.
On wszystko teraz zaminuje.
O Jezus, czekaj, trafiło mnie.
Ojejciu, bomby.
O, czekaj, zniknęłam.
Wiem, teraz jest mało kulek, bo ja chodzę tu na górze i one wszystkie strzelają na górę.
Umarłam, umarłam. Dobra. Dobra. Teraz jakieś kamienie rzuca.
Ja nie mogę. Trzeba chodzić tu przed tym odkurzaczem, żeby leżały kulki, to będzie więcej do wsysania, rozumiesz?
No, wiem.
Teraz trzeba chodzić tu, dawaj. Łaź przed tym tym wlotem.
Dobra, dobra.
O Jezu, zabił. Nie zabij się, nie zabij się.
No ale co z tego, jak ciebie nie ma na tym?
Nie wiem.
Wejdziesz tam, czy nie?
No to mogłeś już ty wchodzić. A.
No dobra.
No to nie, no nie marnuj, no.
No dobra, no ale tak nie będzie w tej... Y... Dobra, czekaj. Kurczę, no. Ale patrz się, no... Tro... Ty, trzymaj się, bo mnie zabiło. Może zdążę przed...
A to coś zmieni, jak cię zabiję, nie? Jak dwóch na raz zabiję?
Nie wiem, no.
No bo nie.
Nie wiem. Czekaj.
O kurde, nie wlazłam sobie na górę.
No to właź.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Dawaj teraz.
No mam, wessałam.
Jest, ale mu poszło.
O, czekaj.
Ale, ale mu poszło mocy.
Czekaj.
Widziałaś to?
No, czekaj, czekaj, bo znowu te pineski jakieś takie jakieś rzuca.
Nie wiem, co w sumie jest.
Nie wiem, tak wygląda jak taka pineska.
Jakieś wybuchające pineski, tak jakby. Jeszcze za to głazy, wszystko.
Czekaj, cofamy.
O, chodzimy przed tym teraz.
Czekaj, no to teraz zaraz będzie ten wąż. To może właź już na górę.
Lecę, lecę, wiem, wiem, wiem.
No i widzisz, samo wessało.
Dobra, spoko, spoko, to tam się nie przejmuj.
No.
Dobra, leć. O, zaś mu dużo poszło.
Ty, kurczę, jeszcze raz trzeba.
No, zraz. Jeszcze jeden taki, wiesz.
O, czekaj, bo jeszcze głazy są. O, zabiło mnie.
Ej, ej, czekaj.
Y, Y, dobra. O, jest.
Ja nie mogę. O nie, chodź przed tym.
A to chyba nie, no nie ma sensu.
No tak, bo wtedy on na nas strzeli. Dawaj.
No, jedziesz. Ostatni raz?
Będzie, będzie, będzie? Jest!
Dobra.
Ej, tam jest Y, chodź. Tam coś trzeba Y zrobić. Dobra. Coś trzeba robić? Nie. O, trzeba w bok, dawaj w bok.
W buzie mu może, czekaj.
No, nie w oczy, w oczy, w oczy.
Ale to w jedno. Aha, no to czekaj.
Y teraz chyba.
No czekaj, Y.
Dawaj, trzeba, ej, trzeba tak klikać w tego Y chyba.
No, dobra, to ja już mam, to ma dość.
Ej, no chyba dość.
Rozwaliło go. A to jest chyba ten robot.
Ten X coś tam dwa tysiące turbo.
X dwa tysiące coś tam. Dobra. Gdzieś nas wyrzuciło.
B? W sumie nie, policzyłem trochę.
O.
No.
Znaczy ona zrobiła te lalki.
No. Ta córka chyba je zrobiła, nie? Te lalki aż.
No to przecież je miała, nie?
No.
Dobra, to pomińmy.
Dobra, no to dajemy. Nie zanudzajmy już widzów. Gdzie teraz?
Dalej jesteśmy w tym odkurzaczu?
Nie, tu chyba, chodź. Nie, dobra, tam, w tą rurkę chodź.
Nie, no popatrz się.
Mm. Przecież pokonaliśmy odkurzacza.
No ale może musimy wrócić, nie?
Mhm.
Czekaj, tu się coś świeci. Czekaj. Tam jest coś, czekaj.
Czekaj, dobra, idę tam do przodu.
Tu muszę doskoczyć. A, A, X. Jestem. Chyba tutaj. Doskoczysz tam?
Mhm.
Aha, dobra.
No i gdzie teraz?
Czekaj, tu coś są jakieś kropki.
No, są Y.
A, czyli te kropki to są Y. Dobra, czy jak coś zobaczymy takiego, znaczy...
Mhm.
O, są.
To coś trzeba kliknąć, wiesz, jak są takie kropeczki, to coś trzeba na pewno kliknąć, jakaś interakcja.
No.
Ale ona chyba nas nie słyszy, patrz, ona nie reaguje.
No nie. Dobra, przerzućmy.
No dobra.
Bo to będzie... O, czekaj.
Ej, mi się coś wyświetliło, celowanie.
O, chyba. Użyj młotka.
A ja mam celowanie.
Dobrze.
Ej, L T, naciśnij to.
A mogli... To kurczę, mogliśmy R T.
Nie wiem teraz, o co chodzi.
O, patrz. Ja robię tak.
Ej, nie wiem, o co chodzi.
No, chyba nie możemy tak prze... Czekaj.
Ej, o co chodzi z tymi gwoździami?
Nie wiem. A to myślę, żeby nam napisali, to pewnie tylko...
Ej, ty, mam, rzuć gwoździem. <gasps> Rzucam gwoździami.
A ja rozbijam butelki.
No to git.
Czekaj.
No i co mam zrobić? Na dół?
Nie wiem.
Ej, przycisk jest, chodź na niego, trzeba skoczyć.
Nie, tutaj nie dam rady, czekaj.
Ej, tu trzeba skoczyć na przyciska, chodź.
Gdzie jesteś? Tam jest ślepy zaułek.
Chodź, tu jest przycisk.
Gdzie ty jesteś? Tam.
No tu trzeba przycisk.
Dobra, czekaj.
Pa, skaczę na niego, ale on nie działa.
Jezus, czekaj. R T. O!
O, ale widzisz, tu możesz walić w te rzeczy.
No to czekaj, jak ja walę, to co się dzieje? Tam z tamtej strony się robi.
Most. No to ja przejdę, czekaj, walnij, a ja... Nie zdążę. A potem jak ty przejdziesz? Czekaj, nie rób na chwilę. I tam mi się coś pojawia. Zrób jeszcze raz, bo coś mi się tam pojawia.
A, musisz go przygwoździć.
Aha.
Poczekaj, dobra, to czekaj.
Czyli ty możesz walić, ja mogę przygwoździać?
No to jak tutaj było?
No to walnij. No.
No. Dobra.
Ale czad, chodź. A co z tym gwoździem potem? Jak on mi wróci?
No to może masz nie nieskończoną ilość gwoździ?
Nie, mam tylko jednego. No i co teraz? Nie mam gwoździa.
A nie możesz go jakoś tak nacelować i wziąć? A wejdź tutaj. Tutaj, zobacz.
Czekaj, spróbuję na niego najechać.
Jakaś zbić te butelki, żebyś był bliżej.
Nie mogę nic. Jest! Ej, coś mi się przydało.
Przywołaj gwóźdź. Y.
Y, przywołaj gwóźdź.
Aha. A to musisz go widzieć chyba, żeby go przywołać.
Mam.
Czekaj, tu coś jest.
A to jest jakiś...
Gwóźdź wbity, ale...
Y tam masz chyba, nie? Czy coś takiego? Ale tam masz, mamo, w prawo.
No tam coś jest. Czekaj, no ale tutaj muszę zobaczyć, co tu jest.
Mhm.
Tutaj nie ma nic.
Nie, nie, idź tam w prawo, tam coś jest, mówię ci.
Czekaj. No ale jak ja tam mam iść? Czekaj, tam jest ta lina.
Tam jest młotek narysowany.
Lina, ale lina jest.
Nie, młotek jest narysowany.
Aha, młotek, dobra. Dobra.
Ty, ty możesz się kiwać na młotku.
O, kurczę, ale dobra, tylko muszę... Dobra.
Czyli ty możesz przechodzić przez gwoździe moje, albo te.
Ja mogę się wieszać.
Aha, rozumiem, dobra.
A, A, X. Dobra, czekaj. A ja muszę rozbijać te wszystkie butelki czy coś?
Nie wiem, chyba nie wiem.
No ale tu nie mam gwoździ teraz.
I to może ja ci tam dam gwoździa. Jeżeli ty, mo jeżeli ty możesz przechodzić po gwoździach, to ci strzelę gwoździa.
Dobra, czyli tak samo jak tam. Strzeliłeś mi już? Jest już ten gwoźdź?
No, no, no.
A, jest, jest gwoźdź. Dobra. O nie, dosko- my doskoczę.
A ja jak mam przejść?
No ale gwoździa sobie weź.
A.
Y, pamiętasz? I tu mam następne.
Ej, nawet nie trzeba tam celować. To wystarczy tylko Y nacisnąć.
I następne. Aha, czyli nie musisz go widzieć, tylko że go przywołujesz.
Mhm.
To wbij mi go tam, widzisz?
Chyba że chcę jakiegoś danego gwoździa, to wtedy muszę Y nacisnąć, wiesz?
No ale masz tylko jednego.
Czy no w sumie?
Ojż ty.
No, bo po, no ale po co by to było to celowanie takie?
Nie wiem. Kurczę, no.
Chyba że ja mogę ściągać te gwoździe, co tam były wbite.
Które?
Ej, nakieruję na niego. No patrz, to jest ten gwóźdź, co po nim...
Ty, no nie mogę. No ale to jest ten, co mi go wbiłeś.
Ej, mam coś. Nie, no przecież to jest ten inny. Ten, co był tu.
To gdzie mi...
Ja dam na niego i dam Y.
No to go weź.
Nie.
Nie. Aj!
Przywołał się tamten.
No to dobra, wbij go, ja jeszcze raz spróbuję.
Czy ja mogę mieć tylko jednego gwoździa? A, spadłem.
Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj, bo ja muszę tam się chycić, tylko mi to wbij.
Jest bity.
Jest?
Jest. A czekaj, wpiję jeszcze raz.
Tak to... A jest, dobra, widzę, widzę.
A, spróbuję jeszcze raz.
Widziałam.
<gasps> Patrz! Dobrze myślałem. Będą trzy gwoździe. Patrz, widzisz? Są trzy.
Gdzie?
Są takie... Widzisz? Mam taki plecak zrobiony. I tam się wbija gwoźdź.
Aha, dobra. A, widzę, no. No to, no to może po drodze gdzieś zdobędziesz.
Będą jeszcze dwa gwoździe, tylko nie wiem kiedy. No. Może to będą jakieś nasze łupy.
Ty, no nie mogę tam doskoczyć.
Może to będą nasze jakieś łupy.
Czekaj.
Spróbować ci to zrobić?
A, jest. Dobra. Dobra, tu mam coś.
No i masz coś tam?
O, tu...
Y. To się drzwi otworzą. Nie, jakiś gwóźdź. <gasps> Mam kolejny...
Gwoździa ci wyciągnęłam.
No, wykrakałem normalnie, mówię? No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Otrzymano nowy gwóźdź, mówię. A ja mi tam nie ma, mamo.
Czekaj. To jak ja ci tam mam z-, przywołać? Gdzie ty jesteś?
No właśnie, nie wiem.
Czekaj, tu coś jeszcze jest.
Naciśnij. Dawaj, wal w to.
Ale co ci się tam otwiera?
No to czekaj, idę sprawdzić. <gasps> Most!
Dobra, idź. To ja muszę walić szybko.
No dobra.
Jesteś?
Mhm.
To czekaj, tutaj coś przyciskałam.
Ale jak? Tym takim siadnięciem? Grzmotnięciem?
Nie, no ja tymi.
<gasps> Przyblokujemy.
Patrz, tam jest ten.
Mhm. To jest to samo, co z tym mostem przedtem. Dawaj, walnij, a ja przyblokuję.
Dobra, to czekaj.
Jeszcze drugi, bo mam dwa gwoździe teraz.
A to jest drugi ten.
Teraz mam lepiej, bo mam dwa gwoździe.
No? Co?
Ja. A.
No nie, jeszcze nie. Czekaj, dobra, jeszcze raz.
A nie, a, bo tego drugiego gwoździa nie mam, bo ja go wbiłem tam. Dobra, już mam. No, dawaj.
Dobra.
Dobra, czekaj, to teraz co, idziemy?
No to są takie półeczki nam się zrobiły jakby, nie?
No.
Czekaj, cy...
A wejdziemy tu? A, wejdziemy.
Pewnie. Przecież to takie półeczki się zrobiły normalne.
Kurde, doskok.
A ciekawe, po co są te butelki, jak one nic nie robią, a ty je możesz rozbijać. Nie rozumiem.
No nie wiem, no a może to się jakoś liczy...
<gasps> Ja też mogę siadnięciem.
A.
A tu? O, te już chyba...
Kurczę, no patrz, przeskoczyłam teraz.
Ej, ale nie przyjdziemy, bo są... A przy tym to rozbijesz je, rozbijesz, no.
To czekaj, no ja je rozbiję. Czekaj.
Dasz radę?
Czekaj. Tak, tylko przeskoczyłam.
Dobra, to czekam.
Nigdy nie wiem, czy mam długie skoki zrobić, czy, czy krótkie, bo tak to... Ja se porozbijam butelki. No już możemy chyba.
Dobra. Mhm. A co mi się stało?
Nie wiem.
Co, co to?
Może cię przybiłam.
Mhm.
Czekaj, tu są Y.
Ej, walnij w mnie. Ja chcę to zobaczyć. Walnij w mnie, czy to faktycznie tak. B. I uderz mnie. Aha, faktycznie. W ziemię aż mnie.
Hmm.
Ja czekaj, bo teraz muszę wyjść.
Wbiłam cię w ziemię.
Mamy eksperyment przeprowadzony. W sumie nawet nie wiedziałem o tym, tak jakoś...
Oj, znowu książka.
O! Teraz chyba nie będzie nic nowego, nie? Tak mi się wydaje, nie wiem.
Nie wiem.
No. Dobra, zaraz i tak trzeba kończyć.
Znaleźć odkurzacze czy coś? Nie, co to jest?
Nie, to jest jakiś... Nie wiem, bębenek? Co to jest? Nie wiem.
Plantacja kiedy są.
Dobra, a już jest dwadzieścia minut.
Cicho, czekaj.
Czekaj. Musimy podążyć za bębenkiem?
No jakiś ten głos.
Aha.
Dobra.
A już dwadzieścia minut, to powoli musimy kończyć.
No to może kończymy na tym, jak on skończy gadać i następne.
No. Skończę gadać i będą kolejne odcineczki.
A to się zaczyna później od tego momentu?
No. Tak. Bo tak. Nie wiem. Raczej tak.
Dobra, czekaj, mam coś spróbować. Mam coś grać?
Właśnie, dawaj, zobaczysz. Jeszcze ci pokażę.
Czekaj, no to chodź tylko tutaj, bo zobaczymy, co to jest.
Y. Grzmotnik Cody'ego. Są to takie chyba jak krety. Dobra, to już to będzie, rozumiem. No grzmotnik Cody'ego.
No ale jak mam ciebie? No nie mogę nic zrobić.
No ale to jak tam wejdę, czekaj.
A, dobra, mogę.
Chyba. Albo ja tu stanę i mnie grzmotniesz?
Nie, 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 nie. Tak jakby cię nie widziało. A wejdź tam, jest Y jakiś.
Dobra, to już to, to już to będziemy robić.
Wejdź tam, podejdź.
Dobra, to już to będzie w kolejnym odcinku.
Nie, no to czekaj, zagrajmy jeszcze. Gotowi.
Nie no, będzie coś ciekawego na kolejny odcinek. Dobra, to już będzie w kolejnym odcinku. Kończymy. Co?
Dobra.
No, no to na razie widzowie, do kolejnego.